Witaj! Ja nazywam się Marzena Pabisińska, mam dwadzieścia sześć lat, obecnie mieszkam w Gorlicach. Prywatnie mama dwóch wspaniałych córek. Od trzech lat współpracuję z firmą DuoLife. Szukałam rozwiązania na poprawę swojego zdrowia, ponieważ borykałam się z zespołem jajników policystycznych, jak również bezpłodnością. Kiedy trafiłam na konferencję z doktorem Kardaszem, obudziła się we mnie nadzieja na to, że mogę być mamą. Nic bardziej mylnego. Byłam chodzącym świadectwem na to, że te produkty są skuteczne. Dzieliłam się informacją ze swoimi bliskimi, rodziną, przyjaciółmi, ponieważ zależało mi na poprawie ich zdrowia. Kiedy chciałam wrócić na etat, niestety szef zwolnił mnie. Byłam bardzo przerażona. Jako młoda mama nie wyobrażałam sobie, e, zostać bez środków do życia. Wtedy podjęłam najważniejszą decyzję w swoim życiu, że już nigdy nie dopuszczę do tego, aby strach wkradł się w moje życie. Bardzo zaangażowałam się w, e, firmę, w poznanie produktów, w poznanie planu kompensacyjnego. Dzięki mojej historii i chęci poprawy swo-, poprawy życia, e, swoich bliskich stworzyłam zespół liczący ponad dwieście osób. Szkolenia, jakie oferuje firma, podniosła moje wartości, pewność siebie na wyższy poziom. Stałam się człowiekiem świadomym. Mam więcej czasu dla rodziny, dla bliskich. Nie muszę martwić się, że muszę wrócić na etat. Nie muszę martwić się o to, kiedy moje dzieci zachorują, że będę musiała je z kimś zostawić. Cały strach i lęk już odszedł. Dziś jestem osobą bardzo szczęśliwą. E, I Tobie mogę dziś powiedzieć, że jeśli jesteś na początku tej drogi, to wszystko jest do zrealizowania. Tylko musisz uwierzyć w siebie. Dziękuję za uwagę. No i do zobaczenia.